Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Lukmlody, a to jest, moi drodzy, ostatni jakby przegląd aktualizacji Cute Fuzzy Animals. Nie są to może zmiany tak porywające jak te, o których mówiłem w poprzednich dwóch odcinkach, ale naprawdę bardzo przydatne, umilające, ułatwiające nam rozgrywkę. A zaczniemy sobie tu od płotu i furtki, które od tej pory możemy stworzyć. W międzyczasie oczywiście od wyjścia aktualizacji zostały one już lekko upiększone i poprawione, bo tam występowały jakieś bugi. Ale moi drodzy, z desek, z właściwie z patyków i z liny my jesteśmy w stanie wytworzyć sobie płotek, do tego um, pasowną bramę, no i eleganckie możemy wbudować sobie ogrodzenie, załóżmy naszej farmy, e, chociażby też królików, e, które wtedy łatwiej będzie nam schwytać, e, czy w ogóle się odgradzać, albo też e, możemy tam po prostu zamknąć nasze pupile dodane w tej aktualizacji. Świetna rzecz, prosta do stworzenia, nic dodać, nic ująć. Oczywiście latających stworzeń to nam nie zatrzymie ten płot, także tutaj nie ma na co liczyć, ale wszystkie inne poruszające się po, stworzonka po ziemi jak najbardziej. Furtka jak furtka, mm, otwiera się w prosty sposób, prawym przyciskiem myszy. Wchodzimy, przechodzimy, zamykamy ten sam sposób, yy, tworzymy z dwóch desek i jednej liny. Także od teraz, mając do dyspozycji płotek i furtkę, macie duże pole do popisu, żeby w jakikolwiek sposób urozmaicić waszą bazę. I drugą tą taką mniej istotną zmianą, ale równie ciekawą, jest dodanie krzewów marmurowych. Od teraz, moi drodzy, przy pomocy jednego marmuru możemy wytworzyć sobie nasiono krzewu marmurowego i ma ono, po prostu normalnie sadzimy je na ziemi, ma one trzy stadia rozwoju, o ile się nie mylę. W każdym stadium dropi nam on po zniszczeniu marmur, po prostu. Oczywiście krzew ten, z racji tego, że jest marmurowy, nie może być ścięty siekierką, a do, do jego ścięcia potrzebujemy kilofu. I tak w największym jego stadium możemy zyskać trzy marmury, także możemy z nich sobie stworzyć jakby taką farmę marmurową. E, mamy jakby trzy ich kształty, trzy wyglądy: e, okrągły, kwadratowy i trójkątny. E, tworzą się one oczywiście losowo, mają kolory pomarańczowy, jakby czerwony, biały. I cóż, moi drodzy, w tym odcineczku byłoby już na tyle. Mogę dodać jedynie, że twórcy cały czas pięciomegabajtowymi e, <laughs> poprawkami pop-, e, jakoś udoskonalają tą e, ostatnią aktualizację. No cóż, dużymi krokami zbliża się już kolejna większa aktualizacja, także zobaczymy, co nowego nas zastanie. I cóż, to by było na tyle w tym odcineczku. Trzymajcie się, cześć, miłego.